Na pewno jeden z wyższych wyników, który tutaj w czasie mojego pobytu w Dopiewie udało nam się osiągnąć z zespołem. No zespół na pewno przeciwników zdecydowanie słabszy, no ma 5 punktów w tabeli, więc można śmiało powiedzieć, że no niestety, ale się pewnie chłopaki nie utrzymają z tym poziomem gry. No i myślę, że z tego też wynikało tak wysoko wygrana.
Kogo chwalić? Ofensywę czy defensywę? Ofensywa 7 bramek, defensywa trzeci czy czwarty mecz w tym sezonie, w tej rundzie i 0.
Dokładnie tak. Myślę, że tutaj pochwały należą się dla całego zespołu. No tak jak pan tutaj słusznie zauważył, na zero z tyłu od już bodajże 4 czy 5 spotkań. Dużo bramek strzelonych, zarówno wliczając te jeszcze mecze pucharowe. Także tak jak mówię, wszyscy zawodnicy wkładają tutaj dużo serca i zaangażowania w te mecze i dlatego tak to wygląda, jak wygląda, czyli dobrze.
Zespół przebudowany, jakby no, posłużyło to dobrze, tak? Bo wszystko zostało poukładane tak, że wszyscy wiedzą, co mają grać.
To znaczy zespół na pewno odmłodzony, dużo młodych chłopaków do nas doszło i wkomponowało się, myślę, bardzo dobrze w ten zespół. No myślę, że tutaj bardzo dobrze przepracowany okres przygotowawczy, gdzie rozegraliśmy dużo sparingów. Także mieliśmy okazję do tego, żeby zgrać się z tymi zawodnikami, którzy do nas dołączyli. No tak jak mówię, no jeszcze tutaj Paweł Linka, Michał Chmielecki, także dwóch doświadczonych zawodników, którzy także na pewno wnoszą bardzo dużo do naszego zespołu.
Ale gracie o utrzymanie, tak? <laughs> Czy o co?
To znaczy tak, no ja zawsze wychodzę z założenia, że walczymy o jak najwyższe cele, tak? Już tu wielokrotnie mówiłem, że uważam, że potencjał zespołu jest taki, że spokojnie pierwsza piątka tej trzeciej ligi nam się należy. No pokazujemy na chwilę obecną po tych trzech meczach 9 punktów, jedziemy do Leszna za tydzień po kolejne 3 punkty, także ta walka o lidera wiosny na pewno będzie.